Jestem na wyspie Mljet. To jest wyspa chorwacka, położona na Morzu Adriatyckim, tuż przy wybrzeżu Dalmacji. Są źródła, które twierdzą, że to właśnie na tej wyspie wylądował Odyseusz i to tutaj nimfa Kalipso przetrzymywała go przez siedem lat. Wyspa ta nazywała się w Odysei Ogygia i zgodnie z opisem miała być porośnięta bujnym, niemal magicznym lasem, miała być domem dla tysięcy ptaków i w sumie opis ten <laughs> nawet zgadza się z tym, co tutaj widzę. Ale my nie będziemy dzisiaj rozprawiać o Odyseuszu, a o innym przybyszu z daleka. Przybysz ten wygląda tak, nazywa się mangusta i nieźle tutaj rozrabia. Na Mljet życie toczy się od tysięcy lat, ale historia, którą zajmiemy się dzisiaj, rozpoczyna się na początku dwudziestego wieku.
So the story started in nineteen ten when ten mongoose were brought from India, from Kolkata region, and being released on Mljet Island.
W opowiedzeniu tej historii pomaga mi Iwan Budzyński, biolog terenowy, który pracuje w organizacji pozarządowej Udruga Biom, zajmującej się konserwacją tutejszej przyrody.
And the introduction, uh, was considered very successful because the species very soon dispersed all over the island.
Przeszło sto lat temu wyspa Mljet była domem dla bardzo licznej populacji żmii nosorogiej. To jest gatunek jadowitego węża, którego ukąszenie może być śmiertelne. E, tych węży było tu na tyle dużo, że przebywanie na wyspie nie było do końca bezpieczne, więc tych kilka osobników sprowadzonych z Indii miało proste zadanie: wyjeść węże.
The number of horned vipers, but also other snakes, dropped very fast, and the horned viper is considered extinct on the island for many decades.
Decyzja o tym, żeby na adriatycką wyspę sprowadzić zwierzątko z Indii, nie była przypadkowa.
When you, when you look for an old picture of mongoose, it's always depicted as a snake killer. And there are also, like, uh, there is an Indian tradition that mongoose is a snake killer, and that's the reason why some of them are considered the sacred animals that they've been taken care of. They were allowed to roam through the villages because they were a snake killer.
Father, look here! Our mongoose is killing a snake!
Powody, dla których mangusty są prawdziwymi killerami węży, są dwa. Po pierwsze, to są zwierzęta bardzo szybkie i zwinne i one potrafią przez dość długi czas okrążać węża po to, żeby go zmęczyć.
I kiedy on już będzie zmęczony, to rzucić mu się na tył głowy po to, żeby przetrącić kręgosłup i przerwać rdzeń. Po drugie, mangusty są do pewnego stopnia niewrażliwe na jad węża. To wynika z pewnej mutacji w jednym typie receptorów układu nerwowego, którą mangusty posiadają, i w związku z tą mutacją neurotoksyna z jadu węża nie przyłącza się tak efektywnie do tych receptorów i w związku z tym nie ma jak zadziałać. I dlatego mangusta, nawet jeśli zostanie ugryziona przez węża, to prawdopodobnie nie będzie ani sparaliżowana, ani nie straci czucia i to daje jej nad wężem bardzo dużą przewagę.
Ja pierdolę. Żeby w tym filmie nie pokazywać wyłącznie zdjęć mangusty ukradzionych z Google'a albo z Wikipedii, zależało nam, żeby mangustę zobaczyć na żywo i dostaliśmy w trakcie wywiadu cynk o tym, że miejscem, w którym mangusty występują w Chorwacji najliczniej i gdzie jest je najłatwiej dojrzeć, zwłaszcza rano lub późnym wieczorem, jest wielkie wysypisko śmieci.
No i niestety nie udało się. To wysypisko wyglądało, jakby dawno nie było na nim dostawy świeżych śmieci i w związku z tym mangusty po prostu nie mają tam po co przychodzić. Ja też na ich miejscu bym nie przychodziła, bo nie ma tam co jeść. Większość śmieci to są jakieś zasuszone plastikowe wory i szkło. Więc e, mangusta jeden, Kasia zero. Wracamy do historii. Póki co mamy sukces w wytępieniu węży na wyspie Mljet.
Uh, other islands, inhabitants from other islands saw that as an opportunity to trap those mongoose on island of Mljet, because the, very soon the species became very common on the island. So they were trapped and released again on, uh, again on Pelješac Peninsula, on island of Korčula, island of Hvar, island of Škrda, island of uh, Čiovo, several other islands. In at least one case, the introduction wasn't successful. That's an island of Brač. It's not still clear, but it seems some, the introduction started with two males, and it usually will not <laughs> work that, that way. The, the biggest issue was that, that introduction on, on the Pelješac Peninsula, because that's a peninsula, that's part of mainland, and the species started to spread.
No właśnie, mangusty stronią od wody, więc do czasu, gdy wprowadzono je tylko na wyspy, pół biedy, ponieważ zwierzęta te pozostawały w izolacji i nie przedostawały się do innych środowisk. Po wypuszczeniu na kontynencie otwarto im jednak drogę do niekontrolowanego rozprzestrzeniania się. Jako że zwierzęta te dobrze adaptują się do różnych warunków, i miejskich, i dzikich, w kilkadziesiąt lat zajęły pas wzdłuż wybrzeża Adriatyku od rzeki Neretwy przez całą Czarnogórę aż po Albanię.
I jak się pewnie domyślacie, mamy w tej historii wielkie ale. Niestety to nie jest historia o tym, jak człowiek ingeruje w naturę, natura mu się za to odwdzięcza i potem wszyscy żyją długo i szczęśliwie. W tej historii długo i szczęśliwie pożyją pewnie mangusty, ale jest też kilka gatunków, które pożyją krótko i nieszczęśliwie. Mangusty żywią się nie tylko wężami, ale też innymi gadami, na przykład jaszczurkami. Zjadają też płazy, zjadają ptaki, jaja, ich jaja i ich młode. To dotyczy szczególnie tych ptaków, które gniazdują na ziemi. Obecność mangust wytrąca więc ekosystemy z tej naturalnej równowagi. Między innymi dlatego, że mangusty, zjadając węże, nie tylko trzebią ich populację, ale też ograniczają dostępność pokarmów dla polujących na nie ptaków. Co tu tak śpiewa? Efekty ich obecności dobrze widać na wyspach. Tam, gdzie mangusty są obecne, węży jest znacząco mniej niż tam, gdzie ich nie introdukowano. Wyjątkiem jest wyspa Hvar, na której lokalni mieszkańcy sami wyłapują te zwierzęta i polują na mangusty.
Because you have wetlands on the islands that are, uh, that are now empty because no amphibians are present there, because mongoose has killed all of them. There is an issue about ground nesting birds, that's for sure, that they are losing a lot of eggs and chicks. And the small mammals like hare, that's also important for not for hunters, but they are important for other things on the island. They also became, be, uh, seems to decrease a lot in quality, in uh, density. And the birds that are like eating snakes, like short-toed eagle, they will also become uncommon on mongoose-infested islands.
Im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bardziej ciekawa i niepokojąca <laughs> jednocześnie wydaje mi się ta historia i fakt, że ona zaczęła się od paru niepozornych, małych zwierzątek ponad sto lat temu i ta historia ciągnie się do dzisiaj. I to ciągnie się nie tylko tutaj, na nieszczególnie dużej, e, izolowanej wyspie, ale też ciągnie się na lądzie, na połaciach terenu, które obejmują setki e, kilometrów.
At least on the, on the island, it's possible to remove the species. It would be long-term project, but we have similar uh, experiences like from Japan, when they are removing mongoose, but that's really long-term project, like twenty years planning, mostly use, using traps, and uh, in some cases the poison is used, but that's mostly uh, you have to decide which other parts of ecosystem will be damaged by poisons. When you trap them alive, you can decide this is a mongoose, this one will be removed, this is not a mongoose, this is native, that this one will be released unharmed. When the density becomes very low, methodology like traps becomes very, very ineffective because you are checking thousands of traps and For many days to trap one mongoose, but in that, it's called the terminal phase. It's usually some like special trained dogs are used because they, they are able to find that the last mongoose in the area.
Mangusty dla nas w Polsce nie są zagrożeniem, przynajmniej na razie, ale ich historia mnie zaintrygowała, bo ona bardzo zgrabnie ilustruje większy problem, o którym w sumie niewiele się mówi. Chodzi o problem gatunków inwazyjnych. Gatunek inwazyjny to jest taki organizm, który nie jest natywny w danym ekosystemie i pojawia się w nim na różne sposoby, na przykład wskutek wprowadzenia przez człowieka albo wskutek ekspansji związanej ze zmianami klimatu. Aby gatunek stał się inwazyjnym, musi być właśnie taki jak mangusta, czyli wykazywać cechy, które umożliwią mu sprawne zaadaptowanie się do nowych warunków. Gatunek taki może wtedy zacząć rozmnażać się, zajmować nowe tereny, konkurować z natywną florą czy fauną o miejsca żerowania, rozrodu, pokarm i tak dalej. I ostatecznie rozchwiać dotychczasową równowagę ekosystemową, nieraz generując straty ekonomiczne czy zubażając bioróżnorodność. Zwalczanie gatunków inwazyjnych jest albo bardzo trudne, tak jak na wyspach, o których mówił Iwan, albo wręcz niemożliwe, tak jak z mangustami jest na kontynencie. To, które gatunki staną się inwazyjnymi oraz do jakich konsekwencji doprowadzi ich obecność, nie jest wcale tak łatwo przewidzieć. Na przykład w Australii lisy i koty doprowadziły do ograniczenia liczebności ssaków, które ryją tunele i norki w ziemi. I z kolei ich zredukowanie pogorszyło kondycję gleby, która stała się bardziej zbita, mówiąc w uproszczeniu, a to utrudnia kiełkowanie nasion roślin. Zresztą my nie musimy wcale zaglądać aż do Australii, bo w Polsce mamy też mnóstwo gatunków inwazyjnych. Jednym z nich jest barszcz Sosnowskiego, czyli roślina, która u ludzi powoduje oparzenia, a w ekosystemach ma tendencję do masowego zarastania terenu, znacząco zubażając różnorodność gatunkową. W polskich rzekach i w Bałtyku pojawiła się ryba, babka śniadogłowa, która prawdopodobnie zawleczona została w wodach balastowych statków. Ona wyjada omułki, wywiera presję na flądry, konkuruje z rodzimymi rybami o miejsca rozrodu. W wielu miastach Polski obserwuje się też od paru lat zielone papuszki, te egzotyczne aleksandretty, które prawdopodobnie są uciekinierami z domów, ale przez to, że klimat się ociepla, są w stanie przetrwać nasze coraz łagodniejsze zimy i rozmnażać się na dziko. W przypadku tych ptaków sytuacja jest ciągle rozwojowa, nie wiadomo, czy one staną się poważniejszym problemem, ale tak czy siak, egzotyczne papugi w Nysie są szalonym widokiem. Gatunki inwazyjne są wymieniane jako jedna z dwóch głównych przyczyn postępującej utraty bioróżnorodności. Tą drugą jest degradacja i utrata siedlisk. Chodzi tu o wylesianie, rozrastanie się miast, osuszanie mokradeł i tak dalej. W jednej pracy, którą znalazłam, podano, że jeśli prześledzimy przypadki wymierania gatunków ptaków, ssaków i gadów, to gatunki inwazyjne są wymieniane jako jedna z przyczyn tych zdarzeń w pięćdziesięciu ośmiu procentach przypadków. W przypadku mangust Trudno jest o jakiś jednoznaczny morał z tej historii. Ponad sto lat temu sprowadzono je w dobrej wierze i bez świadomości konsekwencji, które to będzie niosło. Do dzisiaj zresztą ludzie kojarzą je raczej pozytywnie, jako obrońców przed jadowitymi wężami i nie nadają manguście statusu szkodnika. O morał za to trochę łatwiej, jeśli pomyślimy o gatunkach inwazyjnych w ogóle. Dzisiaj wiemy już lepiej, dzisiaj widzimy, chociażby na przykładzie mangusty, jak trudno jest odwrócić konsekwencje ich wprowadzania i moglibyśmy zorientować się, że majstrowanie przy przyrodzie rzadko kiedy przynosi jej coś dobrego.